Potem załadowano nas na placu Wilsona do aut ciężarowych i zawieziono do koszar szwoleżerów. Po spisaniu danych personalnych w zorganizowanym tam prowizorycznie biurze i odebraniu ostrych przedmiotów pod groźbą zastrzelenia, jeśli się potem u kogoś bodaj żyletka znajdzie, wprowadzono nas na ujeżdżalnię, gdzie pozostawaliśmy przez 19 i 20 września. 21 września rano wsadzono nas do aut ciężarowych i w towarzystwie eskortujących motocykli z bronią maszynową odwieziono na dworzec zachodni i załadowano do wagonów towarowych. W wagonach tych przedtem widocznie musieli wieźć wapno, gdyż cała podłoga była nim wysypana. Wagony zamknięto, wieziono dzień cały. Przez szczeliny desek, którymi zabite były okna, widzieliśmy, że wiozą nas gdzieś na Częstochowę. Około 10 wieczora, godzina 22, pociąg się zatrzymał w jakimś miejscu i dalej już nie jechał. Słychać było krzyki, wrzask, otwieranie wagonów, ujadanie psów. To miejsce we wspomnieniach moich nazwałbym momentem, w którym kończyłem ze wszystkim, co było dotychczas na ziemi i zacząłem coś, co było chyba gdzieś poza nią. Nie jest to silenie się na jakieś dziwne słowa, określenia. Przeciwnie. Uważam, że na żadne słówko ładnie brzmiące, a nieistotne, silać się nie potrzebuje. Tak było. W głowy nasze uderzały nie tylko kolby esesmanów, uderzało coś więcej. Brutalnie kopnięto we wszystkie nasze pojęcia, do których myśmy się na ziemi przyzwyczaili. Do jakiegoś porządku rzeczy, do prawa. To wszystko wzięło w łeb. Usiłowano uderzyć możliwie radykalnie, załamać nas psychicznie jak najszybciej. Za drutami na wielkim placu uderzył nas inny widok. W nieco fantastycznym, pełzającym po nas ze wszystkich stron świetle reflektorów widoczni byli jacyś niby ludzie. Z zachowania podobni raczej do dzikich zwierząt. Bezwzględnie obrażam tu zwierzęta. Nie ma jeszcze w naszym języku określenia na takie stwory. W dziwnych ubraniach w pasy, z drągami w ręku, rzucili się z dzikim śmiechem na pojedynczych naszych kolegów. Bijąc ich po głowach, kopiąc leżących już na ziemi w nerki i w inne czułe miejsca, wskakując butami na piersi, brzuch, zadawali śmierć niesamowitym jakimś entuzjazmem. Ach, więc zamknęli nas w zakładzie dla obłąkanych, przemknęła mi myśl. Co za podłość! Rozumowałem jeszcze kategoriami ziemi. Ludzie z łapanki, a więc nawet w pojęciu Niemców, nie obciążeni żadną winą wobec III Rzeszy, jakże naiwnie hen tam w Warszawie podchodziliśmy do sprawy Polaków wywożonych do obozów.
Tu nie potrzeba było mieć żadnej sprawy politycznej, żeby zginąć. Zabijano pierwszego lepszego z brzegu. Zaczynało się od pytania rzuconego przez pasiastego człowieka z drągiem. Was bist du von civil? Odpowiedź: ksiądz, sędzia, adwokat wówczas spowodowała bicie, śmierć. Więc wykończono specjalnie inteligencję. Po tym spostrzeżeniu zmieniłem nieco zdanie. To nie obłąkańcy, to jakieś potworne narzędzie do wymordowania Polaków, rozpoczynające swe dzieło od inteligencji. Dostawaliśmy upragniony bo mokry napój, wymieniając jakiś zawód robotnika czy rzemieślnika. A ci niby ludzie, bijąc nas i kopiąc, wykrzykiwali: Er ist KL Auschwitz, mein lieber Mann. W ciemności gdzieś z góry, z nad kuchni, odezwał się Kac, Zidler. Niech nikt z was nie sądzi, że kiedykolwiek wyjdzie stąd żywy. Porcja jest tak obliczona, że żyć będziecie tu 6 tygodni. Kto będzie żył dłużej, znaczy, że kradnie. Kto kradnie, znajdzie się w SK, gdzie żyje się krótko. To przetłumaczył na polski Władysław Baworowski, tłumacz obozowy. Chodziło o jak najszybsze załamanie się psychiczne.
Dziękuję bardzo.
Razem z setką innych znalazłem się wreszcie przed łaźnią, Baderaum, blok 18, numeracja stara. Tu oddaliśmy wszystko do worków, do których przywiązano odpowiednie numery. Tu ostrzyżono nam włosy na głowie i ciele, skropiono trochę prawie zimną wodą. Tu wybito pierwsze dwa zęby. Za to, że numer ewidencyjny napisany na tabliczce niosłem w ręku, a nie w zębach, jak właśnie w tym dniu chciał tego łazienny bademeister. Dostałem w szczękę ciężkim drągiem, wyplułem dwa zęby, pociekła krew. Od tej chwili staliśmy się tylko numerami. Urzędowa nazwa brzmiała Schutzhäftling. Ja miałem numer 4859. Dwie trzynastki z środkowych i skrajnych cyfr utwierdzały kolegów w przekonaniu, że zginę. Mnie cieszyły. Dano nam ubranie w biało-niebieskie pasy, drelichy, takie same jak te, co nas tak bardzo raziły w nocy. Był już ranek. Teraz wiele się wyjaśniło. Niby ludzie mieli na lewym ramieniu żółte opaski z czarnym napisem kapo. Winkle były w 5 kolorach. Przestępcy polityczni nosili czerwone, kryminaliści zielony, gardzący pracą w III Rzeszy czarny. Badacze Pisma Świętego fioletowy, a homoseksualiści różowy. Polacy złapani na ulicy w Warszawie na roboty do Niemiec dostali jakoby winkle czerwone, jako przestępcy polityczni. Przyznam się, że ze wszystkich innych kolorów ten odpowiadał mi najbardziej.
Przykładny mąż i ojciec, który wychowania swoich dzieci nie pozostawiał mediom, postępowym autorytetom, ekspertom od edukacji, ale sam dbał, aby przekazać im zdrowy system wartości, uczył ich pracy, miłości do ojczyzny. Naczelnik straży, prezes mleczarni, założyciel kółka rolniczego, społecznik, który sam organizował pomoc dotkniętym przez los. Chyba zbyt samodzielny, niezależny dla Europy. Szanowni Państwo, usłyszeliśmy już dzisiaj podczas marszu wiele cytatów charakteryzujących jego bohaterstwo na polu walki, w obozie, ale ja chciałbym przytoczyć jeden cytat, który pokazuje szerszą perspektywę, kim był rotmistrz Pilecki. Mama ze wspomnień syna Andrzeja Pileckiego. Mama pracowała w szkole. Było ciężko, bo dopiero zaczynał się rozwój tego naszego gospodarstwa, dlatego mama musiała pracować. Rano wyjeżdżała i jechała do pracy 3 kilometry. Myśmy musieli się rano meldować ojcu. Kochany tatusiu, wszystko jest w porządku. To znaczy, że było już po modlitwie, po posłaniu łóżek, po umyciu zębów. I wtedy rozpoczynał się dzień. Ojciec ten dzień zawsze nam trochę zaprogramował z myślą także o mamie. Zawsze szykował jakąś niespodziankę. Na przykład przebierał nas za samuraja i gejszę, czy za Ułana i Pannę, czy za inne ciekawe postaci z literatury lub bajek.
Dużo pani dokumentacji zrobiła. Co pani oglądała?
Mama przyjeżdżała z pracy i była zaskakiwana takim występem. Był to dla niej jakiś relaks. Tata zawsze o tym pamiętał. Drodzy Państwo, rotmistrz Pilecki kochał ojczyznę, ale kochał także ludzi i życie. A jego bohaterskie czyny i postawy nie wynikały z jakichś romantycznych uniesień, ale właśnie z tego umiłowania patriotyzmu, za które oddał życie. I żeby to nasze dzisiejsze pochylenie się nad jego osobą, ta patriotyczna refleksja nie uciekła w jakiś świat abstrakcji, żeby nie ograniczyła się tylko do wywieszenia flagi i modlitwy za ojczyznę, musimy poświadczać ją konkretnym świadectwem w naszym życiu. Nie możemy uchylać się od odpowiedzialności za nasz kraj, ale na miarę swoich możliwości budować jego dobrobyt i wielkość. Poprzez tworzenie dobrego prawa, zdrowych instytucji życia publicznego, nowoczesnych przedsiębiorstw, stawanie w obronie wolności, własności, sprawiedliwości, poprzez maszerowanie prosto z podniesioną głową, poprzez życie według zasad Bóg, honor, ojczyzna. Dziękuję bardzo.